Assalamu alaikum. Trzy osoby zginęły, a trzy inne zostały ranne w piątek rano, 23 grudnia, po tym jak mężczyzna otworzył ogień na Rue d'Enghien w 10. dzielnicy Paryża, dzielnicy handlowej popularnej wśród społeczności kurdyjskiej. Wydarzenia miały miejsce w kurdyjskim Centrum Kultury Ahmed Kaya oraz dwóch pobliskich firmach, w tym salonie fryzjerskim, również kurdyjskim. Podejrzany to 69-letni Francuz, który rok temu był zamieszany w rasistowski atak na migrantów. Uzbrojony w pistolet i kilka magazynków, bandyta zastrzelił trzy osoby na schodach frontowych i wewnątrz Domu Kultury. Gonił nawet jedną ze swoich ofiar, której udało się przejść na drugą stronę ulicy i schronić w kurdyjskiej restauracji. Po tej początkowej strzelaninie z zimną krwią napastnik udał się na ruchliwą Rue d'Enghien, aby wejść do popularnego wśród Kurdów salonu fryzjerskiego. Strzelił ponownie, raniąc co najmniej jedną osobę, zanim klienci go rozbroili i unieruchomili, czekając na policję. Atak był specjalnie wymierzony w cudzoziemców. Władze zidentyfikowały podejrzanego jako 69-letniego mieszkańca Paryża, który został już wcześniej skazany za atakowanie migrantów mieszkających w namiotach i zwolniony na początku tego miesiąca. Podejrzany przyznał, że jest rasistą. Był w przeszłości skazany za nielegalne posiadanie broni i przemoc z użyciem broni, a także został mu postawiony zarzut umyślnej, zbrojnej przemocy o charakterze rasistowskim za ubiegłoroczny atak nożem na co najmniej dwóch migrantów w paryskim obozie 8 grudnia 2021 roku. Jego areszt został uchylony następnego dnia ze względów medycznych. Mężczyzna został przekazany pod opiekę psychiatryczną. 69-latek ma stanąć przed sądem w poniedziałek, 26 grudnia, poinformowała prokuratura. Podejrzany spędził prawie dobę w zakładzie psychiatrycznym, zanim w niedzielne popołudnie wrócił do policyjnego aresztu. Zszokowani członkowie kurdyjskiej społeczności miasta nazwali to aktem terrorystycznym. W całej Europie są Kurdowie, ale tylko we Francji giniemy, powiedziała młoda kurdyjska studentka, która, podobnie jak wielu innych w tłumie, odmówiła podania swojego nazwiska, odzwierciedlając poczucie strachu, które ogarnęło społeczność. To nie pierwszy atak na Kurdów we Francji. W 2013 roku trzy kurdyjskie aktywistki, w tym Sakine Cansiz, założycielka Partii Pracujących Kurdystanu, zostały znalezione zastrzelone w ośrodku kurdyjskim w Paryżu. Nigdy nie wyjaśniono tej sprawy. Kurdowie, często opisywani jako największy naród bez państwa, to muzułmańska grupa etniczna rozprzestrzeniona w Syrii, Turcji, Iraku i Iranie.